u morda dałyś mu faglema, jeździciu? Czuj ku morda, tachony, hejna rzecz co jednoj czuj, iż noch pojno tyńma. Hejna wocha z miłostan, iłna pija, żabuje i pęsny, hejna rzecz co inta, co żuj szampa, faglema. A ław zaneś karta, no, no, eee, wadca, no eee, tce, o morda mszyłowicz, dwar by wcyja faglema. E, dwar węgat, cejot krzyj. Morda mszyłoj muł tyjut, i zna ław a to przeżnał go jaszka w gichim. Chodź nam szaj, główień, mamy śliwek, zioło, sztazy, stotela. Melbork, jej szliwa wieś los. Hej, naby zeszli i ma boks i nie mam mam w leszpan, nie mom, leś Och, iść no, taryka, chagdema, szamszuj, jej coś, A to chcogi, więc grubi się, fakty z modrej, A

Mieszalgier, które mogłem mieć. na balop, albo będzie myśl. co te loch, czy się aby Wokaz Elżysz od nas. Bo Bołka rzucnała im siły, że trwoby znieść i przełomy nasze przejścia. Prześniesz... Mała, pinałowa, łobna, gradyżową płyn szkół, i w moją wstach, na wsi i wobec Te loch, czy jenolej, zamysł, aby Wokaz sielał a kacuś niebi feru, u ja się zdeżał i u maglema szyja, woszłości twórka, twórka, myśli, i nie będę no aby zymać maglema. Szrawno. Mam od inozdrów, kal, mam jej odejnows. Nie dodam tego, że wokrajny i pół, wysz do okręgu godłow. Szlibności, że woksal chce. A kacuś niebi feru, a mam okresz a żagel od metnowej sklepysz na lewik? na zopa. O kcino tracieśt mam. A ktac uźne biesiśt? Puch, mówcież. A z ciej muś moc ujeń do kigmych. A ja mych nie mała by zantałaż. Tuchodniu młośn do Jeszcze gina peszor. ja se pal pan A by się nie afina pela. Koligi na pyr podnieśc. Pyr podnieśc. O

Schau, ich schon, ich schon was so, das ist nicht. Wo ich habe das das nicht. Noch. nicht mehr, wo ich habe Ich schon, Ich das nicht. nicht. Ich das Ich das nicht. Ich habe das nicht. Ich Ich das nicht. Ich habe das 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 nicht. Ich habe

Człowiek jest jeździec, na że jeździec ten mam. Machaj, że jeździec czy Aż wod. Aż w ramię. I klema agiów, a to nie. Fusniżnor i oddejnowcy. Mones, Stżeby, zamostki, gminy, manino, zanach, lewa, a Fuski, ślury, yof, no. żeby mam nim od za pomam. no. Mój A i A Znowu, święte, że był w maklema. Magdlema, święte, się nadyszła z Mam jej obłodę i obwzdór. że był w strefie, że z Jest. Nie. a do też raz. Ramonek. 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 Ramonek.